Część z Was może zastanawia się, co mi tutaj tak cały czas dynda z tego plecaka. No jest to rurka systemu hydracyjnego. A czymże jest system hydracyjny? No to jest taki system, dzięki któremu możemy się nawodnić. Składa się on z bukłaku. Bukłak mam w środku, w plecaku. Akurat ja mam trzylitrowy, natomiast występują w różnych pojemnościach. Bukłak elastyczny, który napełniamy wodą. Z niego wypuszczona jest właśnie taka rurka, na końcu której mamy ustnik. Ustnik otwierany, odblokowywany, różnego typu rozwiązania są stosowane. Niekiedy możemy to odblokować po prostu zębami, czasem trzeba, albo wygodniej jest po prostu zrobić to rękoma. No i możemy pić tą wodę z plecaka bezpośrednio, nie zdejmując go. Po co to komu? No po to, żeby rzeczywiście tego plecaka nie zdejmować. Jesteśmy w trakcie wędrówki, w trakcie marszu, nie musimy robić niepotrzebnych przystanków. W marszu popijamy sobie wodę, no i popijamy małe ilości. Tutaj nie jesteśmy w stanie wziąć hausta wody e, i się po prostu przepić tą wodą, tak, za dużo jej wypić na jeden raz, tylko rzeczywiście dozujemy ją sobie malutkimi porcjami, czyli tak jak powinno być. No nie jest tak, że za chwilę nam się zachce pójść za potrzebą w krzaki. Świetne rozwiązanie, e, nie tylko e, stosowane militarnie, chociaż no, CamelBak, czyli firma, która e, to wypromowała najbardziej, promowała to właśnie jako rozwiązanie dla żołnierzy, szczególnie popularne w kontyngentach w Iraku czy w Afganistanie. Natomiast no, z racji na tą wygodę, którą to oferuje, dawno temu tego typu systemy hydracyjne weszły pod strzechy i używane są w turystyce, w sporcie, tak jak my dzisiaj też z tego korzystamy. Minus, minus jest taki, że trzeba taki system odpowiednio wyczyścić, a przede wszystkim wysuszyć. Jeżeli go nie wysuszymy po umyciu, no to może nawet w skrajnych przypadkach pojawić się pleśń, grzyb, no tego nie chcemy. Nie jest to nic niesamowitego, to nie jest tak, że trzeba mieć jakąś specjalistyczną aparaturę i ślęczyć nad tym godzinami. Nie, natomiast trzeba po prostu zwrócić uwagę, żeby rzeczywiście po czyszczeniu zdemontować ustnik. Najczęściej te ustniki są szybko wymienne, tak jak tutaj, tego teraz nie wypnę, bo poleciałaby mi woda.
No i dzięki temu po takim umyciu pod bieżącą wodą, tak jakbyśmy myli naczynia, jesteśmy w stanie to porządnie umyć i wysuszyć. Natomiast jest jeszcze jeden mały minus taki, że no, ciężko odlać tą wodę, kiedy potrzebujemy na przykład ją zagotować. Tak jak sobie z Mateuszem robiliśmy wodę na przykład na kawę czy na jedzenie, no to z takiego bukłaku, no jest to wykonalne, ale jest to dosyć trudne. Najlepiej ten bukłak wtedy wyjąć z plecaka, czyli musimy i wszystko inne wyjąć też z tego plecaka, żeby do tego dojść. Ten bukłak jest elastyczny, no, to jest wszystko do zrobienia. Natomiast nie jest to tak wygodne jak lanie po prostu wody z butelki czy z manierki, dlatego ja też bardzo często jednak jak mam do wyboru jedną tylko z tych dwóch rzeczy i nie idę na jakąś długą trasę, no to biorę po prostu manierkę, bo jest to wygodniejsze. Czyste lenistwo, wierzcie mi. Natomiast jeżeli spodziewam się dłuższego wypadu, szczególnie latem, gdzie jest bardzo gorąco, gdzie będę potrzebował się dobrze nawadniać, preferuję takie rozwiązanie. Biorę to nawet na rower często, czemu nie, jak jadę w trochę dłuższą trasę. Generalnie polecam, marek jest dużo, ja akurat korzystam z bukłaka czy z systemu hydracyjnego marki Source. Mamy również systemy hydracyjne marki Hydrapak, Mil-Tec również coś takiego robi, to wcale nie wygląda najgorzej, więc w różnym przedziale cenowym jesteśmy w stanie znaleźć coś dla siebie, również w różnych rozmiarach. Niekoniecznie musimy od razu kupować trzylitrowy bukłak, mogą to być nawet takie półtora litrówki. No dobra, to robimy sobie teraz przerwę na posiłek. Deszcz cały czas pada i nie przestaje, ale nie jest tak źle. Gdyby było jakoś tutaj tragicznie, to pewnie byśmy rozwiesili sobie tarpa, którego tutaj mamy w pogotowiu, więc jak będzie źle, to za chwilę <laughs> po niego polecimy, ale na tyle to chyba wytrzymamy. Dobra, robimy sobie jedzonko. Najpierw puścimy tutaj wodę dla Mateusza. Mateusz będzie jadł dzisiaj liofilizat, czyli musimy mieć dla niego zgrzaną wodę.
Tak. Pokażemy Wam dwa sposoby spożywania czegoś na ciepło.
Pierwszy, bardziej taki turystyczny, na pewno smaczniejszy i lżejszy ten posiłek, tak, czyli właśnie liofilizat różnego typu. No faktycznie chyba jedne z najsmaczniejszych tego typu dań turystycznych, co myślisz?
Tak, wydaje mi się, że zarówno wybór smaków, jak i też samą łatwość w przygotowaniu, bo liofilizaty po prostu zalewa się wrzątkiem.
Mhm.
Czeka się parę minut, aż ta cała liofilizowana, czyli pozbawiona wody żywność się wchłonie. No i w zasadzie obiad jest gotowy do jedzenia. Wojtek ma coś innego.
Tak, no ja mam Arpola, akurat tak zwanego, czyli no marka Arpol, która robi racje żywnościowe do użytku wojskowego. Działają one dokładnie tak samo jak racje, które realnie są spożywane przez naszych żołnierzy, no bo Arpol również dostarcza dla wojska tego typu posiłki. Z racji tego, że to jest Właśnie jedzenie wojskowe, nazwijmy to, no to nie wymaga, przyrządzenie jego nie wymaga otwartego ognia. E, mamy tutaj podgrzewacz chemiczny, zalewamy go wodą, ta woda często jest właśnie taka saszetkowana, jak tutaj widzimy, no albo po prostu wyciągamy ją z manierki, wlewamy tutaj, tylko trzeba pamiętać, żeby nie przelać powyżej wskazanego miejsca, bo rzeczywiście jeżeli zalejemy za dużo tej wody, no to może nam się ten podgrzewacz zwyczajnie nie odpalić. Czekamy, no według zaleceń producenta tutaj około dwunastu minut. Za chwilę tutaj ten już czuję, że powoli pęcznieje to opakowanie. W niektórych racjach żywnościowych są jeszcze takie kartonowe opakowania, do których wkłada się tą folię. W tym akurat, w tej mojej racji nie miałem czegoś takiego, więc sobie tutaj to po, po prostu podwinąłem, położyłem na płasko, no i czekam, aż ta woda uruchomi mi ten podgrzewacz. Za około dwanaście minut jedzenie powinno być ciepłe.
A to, na czym podgrzewamy dzisiaj wodę, też jest ważne. O tym wspominaliśmy już, Wojtek wspominał o tym w materiale z pakowania plecaka, ale pokrótce wspominając, jest to miltekowa kuchenka, palnik raczej, tak, z tego co widzę.
Tak, Spider, no.
Palnik Spider i nasz specshopowy, najlepszy na rynku kubek. <laughs> Dobrze, to my czekamy, aż wszystko się podgrzeje.
Wracamy za dwanaście minut. Pachnie pięknie. <laughs> Mateusz już zaczyna, ja jeszcze chwilę poczekam. No, chcę, żeby to było naprawdę ciepłe, chociaż już raczej jest gotowe z jedzenia.
Ja często takich rzeczy nie jem, ale Wojtek mi podpowiedział, że tu jeszcze dodatkowo się rozrywa, tak?
Tak, bo tam na górze miałeś strunówkę. Jest takie pierwsze rozdarcie, żeby w ogóle wejść do środka, zalać wodą i zapinasz to strunówką, tak? To się wtedy tam ładnie yy, przygotowuje, przyrządza i później jak już wiesz, że zaczniesz jeść, no to rozrywasz niżej po to, żeby mieć lepsze dojście do tego jedzenia, no a ta strunówka, zapięcie strunowe już ci nie jest potrzebne, nie? Czasem tam rzeczywiście przy tych narożnikach się... O, dobra, chciałem ci dać nóż. No, czasem przy tych narożnikach się rzeczywiście tam gdzieś zatnie. To już mamy przygotowany śmietniczek. Tu też zwrócę uwagę, żeby e, no, zachować tą kulturę, tak, jakąkolwiek minimalną kulturę turystyczną i nie zostawiać po sobie śmieci. Tutaj Jacek z Czarnej Godziny fajnie to ujął, że po pobycie w lesie ma pozostać po nas tylko wspomnienie.
Bardzo dobre.
Jest okej, nie?
Jest fajny ryż, jest mięso, które nie smakuje jak konserwa turystyczna za cztery złote, ale rzeczywiście jest mięsem.
Mhm, no. No właśnie, ja akurat chyba tego smaku nigdy nie jadłem, natomiast kilka już tych liofilizatów mam za sobą i tam akurat tikka masala gdzieś tam kiedyś jadłem, jakiś chyba, chyba bigos nawet jadłem w ogóle i to kurczę było dobre. Oczywiście muszę przyznać, że, że, że lubię i polecam zawsze każdemu. Fakt, że to też swoje kosztuje, no ale no wiadomo, no coś za coś, no do, do, dobre <laughs> rzeczy kosztują. E, tak czy inaczej, no to jedzenie ważne, żeby było ciepłe, to naprawdę tak poprawia morale, nie?
W szczególności teraz, jak już jesteśmy cali mokrzy.
No, chyba ty, mój softshell daje radę. <laughs> Pochwalę się przy okazji tutaj tym sporkiem, Light My Fire tytanowy.
A...
Nie? <laughs> <laughs> No, wszyscy tak samo reagują.
To moja plastikowa łyżeczka jest trochę...
<laughs> Nie, wszyscy się śmieją, wszyscy tak samo reagują, bo rzeczywiście no, żona lubi mi czasem taki prezencik fajny sprawić, właśnie tytanowy spork, tytanowy kubek, a później się chłopaki ze mnie śmieją, że pańcie musi mieć wszystko tytanowe i o, e, nie? <laughs> No cóż, no. <laughs> Nie wzgardzę takim prezentem. Mamy do dostania, więc jeżeli myślicie o jakimś fajnym prezencie, nie wiem, dziewczyny nas oglądają, chcą swojemu facetowi coś takiego fajnego sprawić, żeby wśród tam swoich chłopaków tam zabłysł, nie, że ale mam wypasiony sprzęt, no to taki spork tytanowy, czy właśnie taki kubeczek tytanowy, tytanowy, no to jest obiekt pożądania, nie? <laughs> Jak najbardziej.
Tradycyjnie w link w opisie, a Wam i nam życzymy smacznego.
Smacznego. No dobra, pojedzone. E, jeszcze jedna rzecz ważna, e, taka wtórna, jeśli chodzi o rację żywnościową typu wojskowego. Ten podgrzewacz, który służył nam właśnie do podgrzania jedzenia, może być wtórnie jeszcze wykorzystywany jako podgrzewacz do ciała, czy ogrzewacz wtedy do ciała. No wiadomo, trzeba odlać wodę, trzeba pamiętać, że on jednak troszeczkę wilgotny będzie, ale no on się też wysuszy sam z siebie, jeżeli nie będzie stał w tej wodzie, a on jednak dosyć długo e, trzyma tą temperaturę. Teraz może to nie jest niezbędne, ale zimą rzeczywiście wielokrotnie gdzieś tam sobie go albo e, na wysokość nerek gdzieś tam lędźwi e, tam umieszczałem, albo gdzieś do kieszeni, czy do rękawiczek, albo po prostu tak między ręce i ogrzać sobie ręce, tak, jeżeli gdzieś tam no, miałem bytowanie zimą. Więc dodatkowy taki, jak to się teraz mówi, feature, e, o którym może byśmy nie pomyśleli. Nie pomyśleliśmy też o jeszcze jednej rzeczy, czyli o wołowinie, którą specjalnie tutaj wzięliśmy. Tego typu wołowinka suszona jest idealną przekąską podczas samego marszu. Natomiast tutaj teraz, jak już się rozleniwiliśmy, najedliśmy się ciepłego, to czemu na, nafutrujemy się do końca? No tak, oczywiście też od razu tak powiem, zaznaczę, że w przypadku jakichś takich większych, dłuższych marszów, no nie takie jak malutkie, jak tutaj dzisiaj robimy, no to jednak takie jedzenie takiego dużego posiłku, no to raczej w ostateczności, to raczej już przy końcu naszej trasy, no bo jeżeli się gdzieś tam w połowie objemy, nie, no to później możemy rzeczywiście mieć po pierwsze jakąś kolkę, po drugie może nam się zwyczajnie nie chcieć dalej iść. E, mogą być z tego, z tego powodu problemy, więc lepiej ten mały głód zwalczać jednak takimi małymi przekąskami, czy to będą jakieś tam sucharki, czy batony energetyczne, czy właśnie taka wołowinka. E, no ale dzisiaj tam na całego jedziemy. <laughs> próbujemy, próbujemy biltonga.
A co?
A ja jak tam? E, próbujemy biltonga, bo to jest rzeczywiście suszona wołowina, tylko robiona na wzór mm, e, R P A, e, nietypowo po amerykańsku. Jestem ciekaw, czy będziemy czuli różnicę. Mati, zaczynasz?
Z miłą chęcią. Ja jestem w ogóle mięsny, więc
No ja również, aczkolwiek co, chyba to prawda.
Inte- mega intensywnie pachnie.
I jest bardziej miękka.
Jak ktoś chce męską przekąskę dla prawdziwych mężczyzn,
I zawsze marzył o tym, żeby być kowbojem z R P A. <laughs> No to czemu nie? Może kupić biltonga. Ogólnie na plus. Takie przekąski są jak najbardziej wskazane.
Wojtek approved.
Jak najbardziej. <laughs> Dobrze, meldujemy się z drogi. Słuchajcie, chciałem się zatrzymać, chcieliśmy się zatrzymać tutaj w jakimś takim fajnym miejscu, gdzie będzie widać panoramę. Panorama wygląda obecnie mniej więcej tak. E, więc uznaliśmy, że nie <laughs> będziemy stać na tle mleka, tylko będziemy sobie dalej dreptali. E, a ja w tym czasie powiem, e, dlaczego tak lubię Góry Sowie. E, bo je faktycznie bardzo lubię. E, często do nich wracam. E, trudno mi nawet powiedzieć, kiedy ja w Górach Sowich byłem pierwszy raz. No to naprawdę da, dawno, dawno temu, lata temu. E,
Jak dopiero budowali.
Jak budowali dopiero te Góry Sowie, <laughs> tak? Jeszcze tutaj była równina. E, ale o co tutaj chodzi w ogóle? E, no ja nie jestem tutaj jakimś tam przewodnikiem, więc na pewno nie, nie będę wyczerpująco tutaj opisywał tych Gór Sowich. Natomiast powiem, czym te Góry Sowie są dla mnie. E, przede wszystkim jest to stara mekka wszystkich militarystów. E, jeszcze chłopacy, którzy gdzieś tam są trochę starsi ode mnie, powiedzmy ta poprzednia jeszcze generacja przede mną, no militarystów źle powiedziane, to pasjonatów militariów, tak? No to tutaj się zjeżdżała na różnego typu survivale, bo wtedy jeszcze nie funkcjonowało takie pojęcie jak bushcraft, tylko wszystko, co tam było na łonie natury, to się nazywało od razu survivalem. No i właśnie można tutaj było spotkać wielu takich, no, freaków, którzy chodzili gdzieś tam w mundurach, którzy gdzieś tam lubili sobie spać w terenie. A tamte czasy to były takie trochę dziwactwa. To, to się później oczywiście rozwinęło i teraz nikogo to nie dziwi, że ktoś tam uprawia bushcraft. No ale wtedy to było takie dosyć osobliwe. Dużo chłopaków tu przyjeżdżało rzeczywiście na liny, zjeżdżali sobie na linach. Wiele osób, którzy rekonstruowali, czy to jakieś tam armie napoleońskie, czy coś bardziej współczesnego. No często można tutaj było spotkać kogoś gdzieś tam choćby w, w takim głupim woodlandzie, <laughs> gdzieś tam przemierzającym te szlaki. Także wielu takich fajnych, pozytywnych zapaleńców tutaj zawsze przyjeżdżało. No i nie ma się co dziwić, w ogóle góry sobie raz, że no są po prostu bardzo malowniczymi górami. No musicie mi wierzyć na słowo, po prostu przyjedźcie i sami to sprawdźcie, jeżeli tutaj nigdy nie byliście. No, jeżeli nie ma mleka, to jest tutaj naprawdę malowniczo. Niewiele trzeba tutaj dreptać, wystarczy wejść na pierwszy lepszy pagórek. No i przed nami rozpościera się naprawdę bardzo piękna panorama, jakieś ładne widoki i to wszystko, że tak powiem, za darmo, bo nie trzeba jakoś się wielce zmęczyć, nie trzeba być przygotowanym fizycznie, żeby zrobić sobie jakieś ładne zdjęcia albo po prostu pooglądać sobie piękne widoki. No to jest raz. Dwa, druga, druga właśnie sprawa jest taka, że tutaj w zasadzie gdzie nie rzucisz kamieniem, tam trafisz w jakąś historię. No by nie wspomnieć tutaj chociażby o twierdzy czy kompleksie Riese, twierdzy Srebrna Góra. Mamy tutaj bardzo dużo historycznych zabytków, historycznych budynków. No Z różnych okresów zresztą, tak? Więc dla każdego, dla każdego takiego zapaleńca, który lubi historię, lubi militaria, no to tutaj to jest naprawdę raj. Kolejna sprawa, no właśnie, jak mamy dzieci, możemy tutaj bez problemu z dzieckiem przyjechać, raczej wszędzie podejdzie, to dziecko się jakoś tam nie bardzo, no wiadomo, się trochę pewnie zmęczy, ale no to są takie miejsca, gdzie możemy podróżować, po których możemy podróżować, przemierzać tutaj te rejony z ludźmi, którzy niekoniecznie lubią, tak jak niekoniecznie są pasjonatami wędrówek górskich, no albo mają gdzieś tam jakieś problemy z kondycją fizyczną, no może są, no nie daj Boże, po jakimś wypadku, czy po jakiejś kontuzji, no i dopiero dochodzą do siebie, a już by chcieli troszeczkę aktywniej spędzić ten czas, no jak najbardziej. Tutaj można chodzić dniami, nocami, jest gdzie przemierzać, jest wiele szlaków, one są dobrze oznaczone. Po drodze, tak jak mówię, znajdujemy dużo śladów historycznych, his-, mamy sporo miejsc, które możemy też zwiedzić, muzeów, pyszne jedzenie, dużo fajnych takich miejsc noclegowych. Ja polecam, ja naprawdę polecam, tak jak mówię, moja, moje serduszko bardziej bije w stronę Galicji, ale to z tego względu, że gdzieś tam sięgają moje korzenie, przynajmniej część moich korzeni. No niemniej do, do, do właśnie okolic Nowego Sącza no jest mi trochę dalej. Nie zawsze mam okazję się tam wybrać, natomiast tutaj z Poznania przyjazd tutaj na weekend to nie jest żaden problem organizacyjny czy czasowy, a takie pochodzenie po takich, nazwijmy to, lajtowych górach sprawia, że ja później w poniedziałek przychodzę do pracy wypoczęty, a nie zmęczony, co też czasem jest potrzebne, tak? Jeżeli mamy jakiś trudniejszy moment w życiu, czy to w pracy jesteśmy bardziej zmęczeni, no to może niekoniecznie jeszcze warto się dobijać w tych górach, może warto po prostu sobie pochodzić, rozruszać się, nawdychać się świeżego powietrza, przemyśleć <laughs> swoje postępowanie i swoje życie i wrócić już w poniedziałek z naładowanymi bateryjkami. No, oczywiście schodzimy na dół i zaczęło się rozpogadzać. Mati, wracamy?
Gdzie?
Tam, gdzie byliśmy?
Tam?
Tam.
Dobra.
No to dobra. Czego się nie robi dla widzów.
Jak to bywa ze spontanicznymi akcjami, mało się w trakcie nich myśli. Jesteśmy na górze, nie pada, ale za to wieża jest już zamknięta. Zresztą jak spojrzymy w górę, wiele więcej niż poprzednim razem byśmy nie zauważyli. No ale jesteśmy tu drugi raz. Trzeci raz już tu nie będziemy dzisiaj wchodzić. Dzięki, że byliście na tej wędrówce razem z nami. Specjalnie dla Was weszliśmy na Wielką Sowę dwa razy. Jaki był tego wynik, sami doskonale już wiecie. Sprzęt się sprawdził. Mam nadzieję, że przekonaliśmy Was, że sklep militarny nie jest tylko i wyłącznie dla pasjonatów militariów. Sprzęt nazywany często militarnym może się sprawdzić również w turystyce, w sporcie, nawet na co dzień. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, piszcie koniecznie w komentarzach. A jeżeli macie sprawę do mnie bezpośrednio, piszcie do mnie maila wojtek małpa specshop kropka p l. Sprawy, pytania, propozycje, zachęcam do nadsyłania maili. A my widzimy się w następnym odcinku, może również w jakichś ciekawych okolicznościach, kto wie, zobaczymy. Dzięki jeszcze raz. Do następnego.